Wyobraź sobie rozmowę z maszyną, która rozumie cię tak dobrze jak człowiek. Witaj w świecie ChatGPT. ChatGPT to najnowocześniejszy model językowy opracowany przez OpenAI, zaprojektowany do generowania ludzko brzmiących tekstów na podstawie otrzymanych danych wejściowych. To jak rozmowa z wirtualną istotą, która potrafi pisać wiersze, kodować, dostarczać informacje, a nawet żartować. Dzięki zaawansowanym technikom uczenia maszynowego, ChatGPT może odpowiadać na pytania, oferować porady, redagować e-maile i tworzyć treści, które zdumiewająco przypominają ludzkie. Od pomocy uczniom w zadaniach domowych po wspieranie profesjonalistów w pisaniu raportów, jego zastosowania są szerokie i różnorodne. Napędzany algorytmami uczenia maszynowego, które były trenowane na różnorodnych tekstach z internetu, ChatGPT uczy się z wzorców w danych, aby generować odpowiedzi. Im więcej jest używany, tym staje się mądrzejszy, nieustannie poprawiając swoją zdolność do angażowania się w znaczące konwersacje.